Chleba i wina. Zawsze. Pan Jezus jest zawsze z nami. Czy to narodzony, czy ukrzyżowany pod postacią chleba, wina.
W minioną niedzielę odbył się charytatywny koncert Anioł dla Anioła. Przypomnijmy, że impreza została zorganizowana z myślą o zmagającym się z chorobą nowotworową Mateuszu. Zainteresowanie było ogromne. W kościele Matki Boskiej Bolesnej zebrał się tłum ludzi poruszonych historią gimnazjalisty. Ludzie przyszli wesprzeć Mateusza i jego rodzinę dobrym słowem i symboliczną cegiełką. Ziarnko do ziarnka i uzbierała się miarka. I to nie mała, bo w kwocie ponad jedenastu tysięcy złotych, która w całości zostanie przekazana na leczenie Mateusza. Warto przypomnieć, że to nie pierwsza akcja pomocy choremu nastolatkowi zorganizowana przez jego kolegów i nauczycieli. Wcześniej odbył się kiermasz ozdób choinkowych i spektakl Mały Książę wystawiony w gimnazjum, do którego uczęszcza chłopak. A w lutym spektakl ten zostanie wystawiony dla wszystkich mieszkańców Nysy w Nyskim Domu Kultury.
Swoje stare oczy Twym uśmiechem pięknym, błyszczącym warkoczy, sercem dobrym, mądrą i rozważną główką, ustami, co ważą każde drobne słówko. I śpiewamy. La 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 la.